Żeby sfilmować i sfotografować Lewoczę na tle Tatr, poszliśmy na górkę Szybenik nad samym tunelem na autostradzie koło Lewoczy. No i jest Lewocza, góry, ale że nam było jeszcze mało widoków na Tatry, pojechaliśmy na górkę na północ trochę od Lewoczy i są piękne widoki na Tatry i na Mariańską Horę, gdzie spotykał się papież ze Słowakami i nie tylko. Oto właśnie kościółek na Mariańskiej Horze, a po lewej Płaczliwa Skała i Hawrań. Ale pojechaliśmy dalej. Oczywiście chodziło o zamek Spiski, ale nie z tej strony, z której go znamy, z której wszyscy go fotografują. My chcieliśmy z drugiej strony, z Tatrami w tle. Szukaliśmy miejsca i znaleźliśmy. O, jest już i zamek, i Tatry, ale jeszcze to nie było to. Pojechaliśmy trochę niżej i wreszcie trafiliśmy na piękne miejsce z widokami i na Tatry, i na zamek Spiski. O, to jest to.
I'm so high, I can't lie, mesmerized by these lights. I'm so high, I can't lie, mesmerized by these lights. I'm so high, I can't lie, mesmerized by these lights. I'm so high, I can't lie, mesmerized by these lights. I'm so high, I can't lie, mesmerized.